Czy znasz książkę Nie zaczęło się od Ciebie? Dlaczego Cię o to pytam? Bo jeśli ją znasz, jeśli przeczytałaś, to jest to doskonała świadomość, gotowość i otwartość, żeby przyjść na sesję i pouzdrawiać to, co sobie uświadomiłaś po przeczytaniu tej książki. Że Ty możesz dźwigać ciężary po swoich przodkach, że może Cię dotyczyć nie Twoja historia, jakaś strata, jakaś śmierć. Możesz dźwigać po swoich rodzicach ich ciężary emocjonalne, z którymi oni sobie nie poradzili. I nagrywam się, bo dzisiaj miałam przepiękną sesję. Ta sesja była bardzo długa, bo trwała aż cztery i pół godziny. Tyle trzeba było. Uzdrawiało się po kolei to wszystko, co trzeba było, żeby poczuć tą ulgę, tak? Żeby poczuć ulgę. I to była taka sesja połączona hipnozy z masażem. I bardzo to super zadziałało. Co możesz uzdrowić na takiej sesji? Jeżeli czujesz, że jest jakiś mur, jakaś energia między twoim dzieckiem a tobą, że nie możecie się zbliżyć, że się nie rozumiecie, wybuchy agresji, jakiś nielogiczny smutek, cierpienie, niedogadywanie się w relacji partnerskiej, żale i urazy do rodziców. Jak jesteś niepogodzona z jakąś stratą, czy to jest strata dziecka, czy śmierć babci, która zmarła pięć lat temu, czy śmierć rodzica, który zmarł piętnaście lat temu, ale ty wciąż dźwigasz w swoim sercu jakiś smutek, jesteś niepogodzona, to takie rzeczy bardzo blokują, żeby odczuwać radość i satysfakcję w codziennym życiu, żeby się cieszyć z życia, żeby być obecną dla swoich dzieci, dla partnera. Więc dlatego warto to zrobić, aby tworzyć bliższe relacje, aby czuć się samemu ze sobą lepiej, aby ciało również przestało boleć i aby przespać spokojnie noc, żeby się nie budzić z jakimiś lękami, tak? Czy nie wchodzić w stany depresyjne przez coś, czego nie rozumiesz. Właśnie to, czego nie rozumiesz, ten niewidzialny, energetyczny mur, to cierpienie wewnętrzne, możesz uzdrowić współpracując ze mną. Zapraszam serdecznie. Ja mam ją wystawioną na trzy godziny, ale nie zawsze się udaje zrobić taki głęboki proces w trzy godziny, żeby to było zintegrowane, żeby było zakończone, żeby wszystko, co jest na wierzchu, co się otworzyło, cały ból, który jest aktualnie do zrobienia, do przetransformowania, żeby on się uzdrowił. Więc dlatego ta sesja jest minimum trzy godziny, bo ona jest też z masażem.
Natomiast jeśli proces tak poprowadzi, to może trwać dłużej, nawet do pięciu godzin. Więc trzeba po prostu zarezerwować sobie pół dnia. I jestem zachwycona, w jak pięknym procesie mogłam dzisiaj towarzyszyć kobiecie, która uzdrowiła sobie kilka rzeczy. Relacje z dziećmi, relacje z partnerem, podomykała straty, nie swoje, za, podomykała za swoich przodków różne straty, pouzdrawiała w sobie lęk przed śmiercią, e, taki nieuzasadniony, nielogiczny, taki strach miała w sobie, tak? Taki niepokój. E, bardzo dużo tam się podomykało i jakby to wszystko złożyło się w taki fajny proces. Ta sesja była holistyczna, na końcu była ta integracja z masażem i to pięknie domknęło całość, czyli bardzo serdecznie zapraszam na taką sesję głębokiego uzdrawiania, jeżeli jest taka gotowość. A taką gotowość, właśnie tak jak już wspominałam, może Ci dać taka książka. Wiesz, czujesz, że Twoje dzieci coś dźwigają, zauważasz to, że Ty coś nie swojego dźwigasz, że to, co Ty czujesz, coś Ciebie doświadcza, spotyka, to nie jest koniecznie Twoje, że czujesz, że to nie jest Twoje, że to jest coś nielogicznego, że to jest za duży ciężar. Na takiej sesji połączonej, holistycznej możesz naprawdę bardzo dużo załatwić. Jeżeli odczuwasz stany lękowe, niepokój, stany depresyjne, już nie, nic nie działa, tak? To właśnie trzeba zajrzeć głębiej. Moja sesja głębokiego uzdrawiania w Booksy e, zaczyna się od trzech godzin. Jeżeli ona się wydłuży, dopłacasz za kolejną godzinę tam coś więcej. Natomiast bardzo warto przejść taki, ja to nazywam proces życia. <laughs> Więc bardzo serdecznie zapraszam do uzdrowiska. W pięknej przestrzeni jest wykonywana ta sesja. Możesz usiąść, możesz się położyć. Pracuję, wykorzystuję aromaterapię, dźwiękoterapię, więc bardzo zapraszam. I jak to podsumowała klientka, że poczuła, że zrobiła coś pierwszy raz, że ten czas, który ze mną spędziła podczas tego procesu, powiedziała coś takiego, że pierwszy raz czuje, jakby zrobiła coś tylko dla siebie. Więc Ty też możesz zrobić coś tylko dla siebie i przekonać się, jak to jest. Jak to jest uzdrawiać swoje ciało, swoje myśli, swój umysł i poczuć taką ulgę i wolność. Zapraszam Cię serdecznie na sesje stacjonarne do uzdrowiska w Jerzykowie pod Poznaniem, ale równie dobrze na sesję online.
Przeprowadzam też bezpłatne konsultacje wstępne. Jeśli nie wiesz, czy to jest dla Ciebie, możemy sobie po prostu porozmawiać i poczujesz, tak? I masz problem, czy ja taki problem e, pomogę Ci rozwiązać. E, zapraszam również na moje warsztaty, na kursy online, bo głównie pracuję online, ale tutaj w uzdrowisku w Jerzykowie pod Poznaniem masz niesamowitą okazję, żeby naprawdę zrobić głęboki proces uzdrawiania.